Już 1 grudnia zacznie działać chorzowskie lodowisko. Obiekt będzie czekał na łyżwiarzy przy kompleksie sportowym Hajduki.
Idziemy wzorem roku ubiegłego, ponieważ ta lokalizacja tutaj Batorym się sprawdziła. W tym roku wspólnie z Urzędem Miasta podjęliśmy decyzję o jednym lodowisku na terenie miasta Chorzów. Drugiego nie będzie ze względów oszczędnościowych. Wszystkie miasta oszczędzają na energii. To jest jednak dosyć pochłania, jeżeli chodzi o kwestie energetyczne, bo to jest cały czas podłączone do agregatu, więc w tym roku jedno lodowisko w Chorzowie Batorym. Jesteśmy praktycznie, można powiedzieć, na finiszu. Lód zbudowany, kontenery stoją, oświetlenie przygotowane. W tej chwili ostatnie szlify rozstawiamy łyżwy w naszych kontenerach. Jeżeli chodzi o liczbę osób, to jednorazowo będziemy wpuszczać 60 osób. Wszystkie godziny są już podane na naszej stronie internetowej ślizgawek. W związku z tym, że mamy jedno lodowisko, to od poniedziałku do niedzieli będzie czynne w godzinach od 10 rano do godziny 20 ostatnia ślizgawka. Wchodzimy o pełnych godzinach, ślizgawka trwa 45 minut, do tego jest doliczony czas, wiadomo, wejścia, zejścia, zakupu biletu, przygotowania się, więc o pełnych godzinach wchodzimy, 45 minut jeździmy.
Jak co roku 6 grudnia na lodowisku pojawi się także święty Mikołaj z prezentami dla dzieci.
Już skontaktowaliśmy się ze świętym Mikołajem i obiecał, że nie może zawieść w tym roku, więc jak co roku na lodowisko przyjedzie. 6 grudnia około godziny 16 się go tutaj spodziewamy. Wiem, że już pierwsze kontakty ze świętym Mikołajem są, więc myślę, że dzieci również dopiszą. To jest taka tradycja już od chyba kilkunastu lat, od pierwszego lodowiska na ulicy Katowickiej i co roku czymś nowym przyjeżdża. Ciekawe, czym w tym roku przyjedzie. Mam nadzieję, że dotrze na czas.
Bilet normalny na lodowisko będzie można kupić za 10 zł, natomiast ulgowy dla dzieci poniżej 7 roku życia oraz uczniów szkół podstawowych i średnich 7 zł. Cena za wypożyczenie łyżew to 8 zł, a ich szlifowanie to 6 zł.